Polski po 123 latach zaborów. Tych, którzy uczestniczyli w trakcie konferencji, walczyli o nasze granice. Za wszystkich narodowców. Ojcze nasz, który jesteś w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo,
Łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wieczny odpoczynek racz dać, Panie,
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz dać, Panie,
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Wieczny odpoczynek racz dać, Panie,
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Do hymnu. Nie rzucim ziemi,
Skąd nasz ród, nie damy podgrześć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Do
krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Nie będzie
Niemiec pluł nam w twarz, i dzieci nam Germanii. Orężny stanie hufiec nasz, znów będzie nam hetmanił. Dzień, gdy zabrzmi
Tak nam dopomóż Bóg, nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdziem żywo w trumnę, na dobre imię, na jej cześć. Podnosim czoła dumne, odzyska ziemię dziadów wnuk. Tak nam dopomóż Bóg, tak
Tak nam dopomóż Bóg.
Pochyl.
Po odśpiewaniu roty widzimy tutaj przedstawiciela, szefa ruchu Suwerenność Narodu Polskiego, pana Sławomira Zakrzewskiego. Proszę powiedzieć, kolejny raz jesteśmy tutaj, gdy jest rocznica podpisania Traktatu Wersalskiego. Co to dzisiaj znaczy dla Polski?
Znaczy, że było to możliwe środkami politycznymi odzyskać granice Polski, że można przy użyciu oczywiście polskich patriotów, takich jak Roman Dmowski, jak Paderewski, jak Zamoyski i wielu innych, którzy pracowali nad tym, wypracowywali sobie pozycję Polski w świecie. Także 92 lata temu stanęli na wysokości zadania, użyli swoich wszystkich dyplomatycznych talentów, olbrzymiej wiedzy, determinacji. To było coś, co było potrzebne nam jako ten zaczyn do tworzenia państwa. Niestety później już to zostało zmarnotrawione.
No właśnie, dzisiaj Polska jest w Unii Europejskiej. Za kilka dni będziemy świadkami, że będzie tak zwana prezydencja Polski w Unii Europejskiej. Niektórzy mówią, że będziemy rządzili w Unii. Stanisław Michalkiewicz bardzo trzeźwo twierdzi, że to jest tylko takie, że to są tylko takie saturnalia, gdzie niewolnicy mogą sobie porządzić, w cudzysłowie, ale władza nie zmienia swojego miejsca i należy do rzeczywistych panów. Co to dzisiaj znaczy w kontekście traktatu wersalskiego i w kontekście traktatu lizbońskiego być Polakiem i mieć obowiązki polskie?
Na pewno nie stanowimy sami o sobie, ponieważ władza już jest w Brukseli, to dyrektywy do nas przychodzą, a tu tylko się wypełnia to prawo, także nie jest to suwerenna rola Polski, nie jest to przecież coś, co jest w ogóle mowa o samostanowieniu, nie ma tu w ogóle mowy i to jest słuszne stwierdzenie. To są bachanalia, to są igrzyska dla ludu i wmawia nam się, że my mamy jakiś w ogóle wpływ na rządy.
Czy ruch Suwerenność Narodu Polskiego będzie na Placu Zamkowym?
Dyrektywy są jednoznaczne.
Wiemy, że tam ma być wielki z kwiatów ułożony dywan na cześć polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Czy narodowcy coś powiedzą? Czy będzie ten słynny baner UE nie?
Ja myślę, że nawet coś wcześniej.
pomyślimy. Tutaj proponuję, żeby pan Bartłomiej Kurzeja, artysta narodowy, rzeźbiarz, żeby coś na ten temat powiedział.
No wiadomo, tak jak były to transparenty przed Pałacem Prezydenckim, że 4 czerwca, samo południe, a lipiec, sierpień, Bartłomiej Kurzeja. Także mamy już przygotowaną jedną rzecz, sytuacja będzie no, ciekawa.
Gdzie i kogo zapraszamy? Na którą godzinę?
Znaczy ja chciałem się wypowiedzieć jeszcze odnośnie tej sytuacji prezydencji Polski w Unii Europejskiej. Wysłuchałem dzisiaj wypowiedzi premiera Tuska. No i tak dużo mówił, różnie mówił, ale co jest ciekawego, że nie wspomniał o traktacie wersalskim, a jest premierem i jest zobowiązany do dbania o nasze interesy. No i jest coś takiego, że no, brakło po tej jego wypowiedzi tylko, chwalącej Unię Europejską, żeby ktoś jeszcze wszedł z mopem i z wiadrem i powycierał tą wodę z przedmównicy.
Dla Telewizji Narodowej wypowiadał się Bartłomiej Kurzeja.
Kurzeja.
Jesteśmy przy banerze Ruch Suwerenność Narodu Polskiego. Na placu na Rozdrożu skromna narodowa uroczystość przy pomniku.
Traktat lizboński poprzez swoją rozbudowaną konstrukcję zlikwidował tą autentyczną prezydencję, która była na początku Unii Europejskiej. Nic to nie znaczy. Jest to po prostu tylko no, forma jakiejś takiej wykańczania spraw. Raz jedni mają robić, raz inni, raz jeszcze inni. Myślę, że traktat wersalski, a traktat lizboński są to dwie różne rzeczy. Traktat wersalski wprowadzał porządek w Europie po I wojnie światowej. No, jaki on był? Myśmy dużo też w tym Wersalu stracili, bo powinniśmy budować Polskę po łabę. No, taka była idea Romana Dmowskiego, budowania Wielkiej Polski. Traktat lizboński jest aktem zdrady i likwiduje państwowości, zwłaszcza państwowości narodowej.
Plac na Rozdrożu, 28 czerwca 2011 roku. Skromna narodowa uroczystość. Spotykają się narodowcy, którzy dzięki Telewizji Narodowej docierają do odbiorców internetu. Szanowni Państwo, za rok też tutaj będziemy. Nie wiemy, jakie będą nasze losy, <coughs> ale miejmy nadzieję spotykać się właśnie tutaj przy pomniku Romana Dmowskiego.